Cześć, nazywam się Ola Słobodzian i robiehr, a to jest kolejny odcinek z cyklu robiehr z kandydatem, który kieruję do osób poszukujących pracy. W poprzednim odcinku opowiedziałam Wam o tym, w jaki sposób przygotować się do rozmowy kwalifikacyjnej, która prowadzona jest zdalnie. Dzisiaj natomiast idziemy krok dalej i chciałabym Wam opowiedzieć trochę więcej o samej rozmowie kwalifikacyjnej, ale z perspektywy rekrutera, a więc jakich metod rekruterzy najczęściej używają właśnie w czasie rozmów kwalifikacyjnych. Na pewno nieraz obiło Wam się o uszy coś takiego jak wywiad behawioralny, czy też wywiad kompetencyjny. To brzmi może trochę tajemniczo, ale dzisiaj chcę wytłumaczyć, o co w tym tak naprawdę chodzi. Wywiad behawioralny i wywiad kompetencyjny to jest praktycznie to samo. Behavior po angielsku to zachowania i rzeczywiście ta metoda wywiadu rekrutacyjnego ma na celu sprawdzić zachowanie kandydata, ale mówimy tutaj o zachowaniach z przeszłości, ponieważ założeniem tego wywiadu jest zbadanie zachowań kandydata z przeszłości, które mogą mieć odzwierciedlenie na zachowania w przyszłości, na potencjalnie nowym stanowisku pracy. Tak więc rekruter ma za zadanie tak porozmawiać z kandydatem, żeby poznać jak najwięcej jego doświadczeń, zachowań z przeszłości. Na tej podstawie wnioskujemy, w jaki sposób kandydat może zachowywać się w pracy na, w naszej firmie. I tutaj założeniem też takim ważnym wywiadu kompetencyjnego czy behawioralnego jest to, że nie skupiamy się albo nie jest ważne to, ile kandydat osiągnął, ale raczej to, w jaki sposób on to osiągnął, w jaki sposób on do tego doszedł. W czasie wywiadu kompetencyjnego rzeczywiście wychodzimy od kompetencji. Tak więc jest to metoda, do której trzeba się dobrze przygotować. Mam tutaj na myśli rekruterów i, i w ogóle działy H R, bo osoba, która prowadzi rekrutację, musi bardzo szczegółowo poznać stanowisko, na, na jakie rekrutuje. Musi porozmawiać z osobami z tego działu, bądź też osobami, które zarządzają tym działem. Musi porozmawiać, jeśli pracodawca jest klientem zewnętrznym, musi bardzo dobrze poznać tego, tego pracodawcę, żeby móc ustalić, te kluczowe kompetencje na danym stanowisku. Musi zadać bardzo szczegółowe pytania, ponieważ kolejnym etapem po ustaleniu tych kompetencji jest ustalenie konkretnych zachowań, które te, tą kompetencję będą, które na tą kompetencję będą wskazywały, ponieważ ta kompetencja to można powiedzieć, że to jest taki kompleks naszej wiedzy, naszych umiejętności i naszych motywacji do działania. Tak więc, kiedy mamy już na dane stanowisko ustalone kompetencje, mamy ustalone zachowania, to po tym rekruter przygotowuje sobie listę pytań do kandydata, które mogą sprawdzić właśnie te zachowania, które są niezbędne na, na danym stanowisku. I w ten właśnie sposób wygląda wywiad behawioralny, wywiad kompetencyjny. Sprawdza kompetencje kandydata na podstawie jego wcześniejszych zachowań. Tak więc, żeby dobrze przygotować się do takiej rozmowy, należy przeanalizować sobie i przypomnieć sobie Wasze wcześniejsze doświadczenia w firmie, sytuacje trudne, sytuacje stresowe, ale też Wasze sukcesy, bo wtedy zdecydowanie łatwiej będzie Wam się odnaleźć na rekrutacji prowadzonej właśnie taką metodą. Pamiętajmy, że tutaj nie pojawią się pytania, co by pan, pani zrobiła, gdyby, czyli takie pytania czysto hipotetyczne. Oczywiście metody rekrutacji mogą być miesza-, pomieszane ze sobą, mogą być różne, natomiast istotą wywiadu behawioralnego jest odwoływanie się do faktycznych, realnych doświadczeń kandydata. W następnym odcinku opowiem Wam o tym, w jaki sposób odpowiadać rekruterowi. Pokażę Wam jedną taką metodę, która zresztą też jest stosowana w wywiadzie behawioralnym i dzięki tej metodzie Wasze odpowiedzi będą jednocześnie bardzo krótkie, zwięzłe na temat i przede wszystkim wyczerpujące temat. Tak więc dzisiaj bardzo dziękuję Wam za uwagę. Już teraz zapraszam do kolejnego filmu. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie. Czekam jak zwykle na, na Wasze pytania i komentarze. Dziękuję za uwagę, zdrowia dla nas wszystkich i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć!